Dariusz Kozelan, witam Państwa, witam również Macieja Kaniastego, koordynatora rozgrywek w Poznaniu. I zanim z Maciejem porozmawiamy o tym, co wydarzyło się w poznańskiej lidze Red Box, to zapraszam na rzeczywiście no, wydarzenie weekendu, a może nawet całego sezonu, ponieważ grały ze sobą lider poznańskiej Ekstraligi i drużyna, która zajmuje drugie miejsce, więc absolutnie, absolutna czołówka, mecz pomiędzy autami terenowymi a Olandią. Oba zespoły, Olandia i Auta Terenowe, w tym sezonie jeszcze w lidze nie grały, ale spotkały się niedawno podczas prestiżowego Red Box Cup. Wtedy w rozgrywkach eliminacyjnych padł remis dwa do dwóch. Spotkania pomiędzy tymi drużynami są zawsze ozdobą każdej imprezy. Mimo że Olandia to beniaminek Ekstraligi, to już w pierwszym sezonie walczy o tytuł mistrza, a auta wydawały się głównym kandydatem do zdetronizowania Yorku. Mecz był naprawdę dobrym widowiskiem piłkarskim, które świetnie rozpoczęła Olandia i do przerwy prowadziła trzy do jednego. Auta przeważały i powoli odrabiały straty, chociaż przy wyniku jeden do czterech wydawało się to nie do zrealizowania, a jednak w końcu doprowadziły do remisu. Ale tuż przed końcem Olandia przesądziła sprawę. Marek Bączyk trafił na pięć do czterech. Dla zwycięzców bramki strzelali także Miłosz Lisiak dwie oraz Jakub Dłużewski i Krzysztof Szerszeń. A dla aut terenowych dwie Patryk Niemczyk oraz Bartosz Laufer i Damian Klerkowski.
Słabo, początek słaby, później goniliśmy, udało się zremisować. No i w końcówce się przydarzył błąd naszej obrony. No i padła decydująca bramka. Remis nam pasował, dlatego tak już myśleliśmy, że będzie remis. No, nasz błąd i padła bramka, więc trudno.
Dzisiaj coś, się, coś zmieniliście, bo nie wiem, kolejnego bramkarza spróbowaliście ściągnąć, jakieś jeszcze zmiany personalne, to jakby takie wymuszone, czy jeszcze chcieliście docisnąć mocniej i tutaj absolutnie zdominować zespół Olandii?
Trzech chłopaków jest na obozie w Dopiewie i ich zabrakło na, pe- na, na pewno. Bramkarz ma kontuzję. Dzisiaj był rezerwowy, ale też dobry. No. No skład był trochę okrojony, ale no było osiem osób. No, nieraz graliśmy w pięciu, w dziesięciu i no nie ma reguły, nie ma reguły, ale wszyscy ci, co mieli być, byli.
Olandia wam nie leży, bo na turnieju też nie, nie wygraliście, no też nie przegraliście, bo był chyba remis w grupie.
Był remis dwa dwa.
Nie lubicie grać z takim rywalem?
Dużo biegają. W sumie my też dużo biegamy, ale no, no ciężki, ciężki, naj, najcięższy przeciwnik. Naprawdę grają super, super, super w piłkę i no, No i mi się wydaje, że zasłużenie wygrali.
Strzeliliśmy pierwsze cztery bramki, w pewnym momencie zrobiło się cztery jeden dla nas. Mieliśmy nadzieję jeszcze strzelić parę bramek, żeby to uspokoić, jednak nie wyszło, doszli na cztery cztery, ale na szczęście udało nam się pod koniec, po błędzie przeciwnika strzelić jeszcze jedną bramkę i cieszymy się z tego bardzo.
No ale ewidentnie broniliście już, tak? Taki, była, taki był pomysł, żeby już nie angażować wielu sił, tylko kontrować.
To znaczy nie mieliśmy jakiegoś planu, aby bronić w drugiej połowie, ponieważ troszkę już te siły, te siły brakło. A było to widać, w końcu doszli na cztery cztery, więc no ile można biegać też na tej sali. Nie mieliśmy dużo zmienników, więc tak się potoczył mecz, my jesteśmy zadowoleni, więc
Zapytam ciebie jako napastnika. Trudno się gra z obrońcami aut terenowych, twardzi, wybiegani, mocni, wysocy, więc kłopot z nimi jest spory chyba.
tak, oczywiście, szczególnie Laufer. E, no jest postawnym zawodnikiem, cięż-, ciężko jest w ogóle się pchać z zawodnikami cięższymi od siebie. E, nie dość, że są ciężsi, to, to jeszcze są doda-, na dodatek e, szybsi. Ciężko było, ale e, zawsze pozostaje taka niepewność, że przeciwników e, zrobią gdzieś błąd, zro-, zostawiam troszkę miejsca i, e, i wtedy właśnie można wykorzystać to. Dzisiaj się udało parę razy.
No dzisiaj nie mieliśmy podstawowego składu. Yy, Był jeden rezerwowy, który jest, że tak powiem, z głębokiej rezerwy wzięty, który nie grał, Daniel Juszczak, który nie grał z nami już chyba od półtora roku, to był jego pierwszy teraz, pierwsza gra w ogóle na hali po takiej długiej przerwie.
Na takiego rywala od razu.
I na takiego rywala, no niestety chłopakom wypadły jakieś tam rodzinne sprawy i wyjazdy, nie mogli dojechać. Generalnie graliśmy bez zmiany, ale po sto dwadzieścia procent pewnie sił chłopacy wsadzili w to, żeby dowieść te trzy punkty do końca i wygrać ten mecz.
I zagrali mądrze, powiedziałbym, a to też był mecz takiego, powiedziałbym, podwyższonego ryzyka. Tutaj wiele rzeczy mogło się wydarzyć, a był bardzo ładny, spokojny mecz. Jak i, i ważny oczywiście.
Tak, w tym meczu i auta zagrały świetnie piłkarsko, piękny futsal i, i tak samo my postaraliśmy się też zagrać ładnie, ładnie, czysto, bez jakichś brutalnych fauli, bez dyskusji, że generalnie praktycznie oglądaliśmy cały czas spotkanie bez jakichś gwizdków, jedynie na auty.
O swoje walczy też Polana, zespół przecież całkiem doświadczony w ligowych bojach, ale w tym sezonie źle nie jest, ale idealnie też nie. Stąd na razie jedenaste miejsce w pierwszej lidze.
Ogólnie w tym sezonie po prostu strzelamy mało bramek, dużo tracimy. No, gramy przeważnie z jednym na ławce, czasami dwoma, także to sprawia nam duży wysiłek. No i przez to ten sezon jest mimo, mimo wszystko słabszy.
To znaczy, że zespół jest osłabiony personalnie, czy mniejszą ilością zawodników, czy mniej, jakby inna jakość jest.
Jest inna jakość zawodników, dwóch zawodników doszło, aczkolwiek czterech odeszło. Ci zawodnicy, którzy odeszli, Grają tylko i wyłącznie na sztucznej nawierzchni na dworze. No i przez to te sezony tutaj na hali mamy przeważnie słabsze, także nie liczyliśmy tutaj na walkę o pierwsze trzy miejsca, także liczymy na środek tabeli.
No właśnie, chciałem zapytać, środek czy druga połowa, czy, czy okej, powiedzmy, że środek.
Znaczy zamierzamy osiągnąć miejsce od pięć do siedem, to jest nasz cel. Jeżeli któreś z tych lokat zajmiemy, będzie ok, będziemy zadowoleni.
Zwycięstwo Olandii pięć do czterech. Krótko w jednym zdaniu, twoim, twoim zdaniem sensacja? Chyba już nie. Olandia już się na dobrze zadomowiła w tej najwyższej klasie rozgrywkowej i to jest zespół, który no, może pokusić się o wygranie całej ligi.
No, myślę, że to nie jest niespodzianka. W tej chwili w Ekstralidze mamy cztery pięć zespołów, które prezentują podobną, podobny styl, podobną formę, podobne e, umiejętności i to kwestia jest dnia zawodnika lub osoby, która e, zabłyśnie w danym spotkaniu, strzeli bramkę, strzeli może dwie, trzy bramki i zadecyduje o tym, która drużyna wygra.
Umiejętności?
W tym dniu akurat lepsza okazała się Olandia, aczkolwiek powiem szczerze, że auta troszeczkę przespały pierwszą połowę.
No tak, przegrywały chyba cztery jeden w tym meczu.
Tak, i dopiero w drugiej połowie zaczęły grać swoją piłkę, doprowadziły do remisu. Niestety po, w ostatniej akcji troszeczkę e, pechowe zagranie, tam zderzyło się dwóch zawodników z aut, a Olandia doprowadziła akcję do końca, strzeliła na pięć cztery i wygrała.
To decyduje o mistrzostwie, czy może decydować? Nie. Jesteśmy już w fazie play-offów w tej najwyższej klasie?
To znaczy to były ostatnie mecze y, rundy zasadniczej. Teraz zacznie się dopiero decydująca debata, jakby to powiedzieć. Drużyny z pierwszej piątki będą grały między sobą oraz drugie od sześć do dziesięć.
Mhm.
Także o mistrzostwie zadecydują dopiero te, te, teraz te mecze.
No dobrze, to drużyny, to ligi. Powiedz, czy mamy, czy chcemy wyróżnić kogoś za tę ostatnią kolejkę?
Jest na pewno bramkarza Olandii Sebastian Maćkowski.
Mhm.
Bardzo do, pewny punkt zespołu, bronił w meczu z autami z dużym wyczuciem. Kilka razy bardzo dobrych interwencji, które, które pomogły drużynie w odniesie-, pomógł Olandii w odniesieniu zwycięstwa.
Pomógł Holandii.
Następnie w, w tej samej lidze w meczu El Piec York Jacek Dębiński, który był klasą dla siebie w drugiej połowie. W pierwszej połowie nie szło mu, był podwajany, krycie ścisłe było. W drugiej połowie pokazał swoją, swoje umiejętności, swój, swój talent i zadecydował, bo na trzydzieści sekund przed końcem strzelił bramkę zwycięską dla Yorka, która dała jakby to, odrodziła nowego mistrza.
Mhm.
Dalsze, dalsi zawodnicy są młodego pokolenia, bo tak się złożyło, że akurat zaczęli trafiać skutecznie Zdobyli dużo bramek, tak jak Mikołaj Piechowiak w meczu z Wrigleyem, zawodnik oczywiście Quay Poznań, strzelił sześć, sześć, praktycznie siedem razy strzelił, z czego sześć bramek jest jego autorstwa.
Super skuteczny.
Super skuteczny. Następnie Marcin Krajewski, też zawodnik drużyny C G S. Na razie C G S gra słabo, aczkolwiek w ty, zaczyna odbijać się od dna. Marcin był, jest tego przykładem. Ma, posiada umiejętności i wreszcie pokazał, że stać go na dobrą grę. Kolejnym ze zawodnikiem jest Balcerzak, nie pamiętam imienia, przepraszam, z Textry Team. Drużyna ta gra w kratkę. Po dwóch, po dwóch porażkach teraz nieoczekiwanie wygrała z, z drużyną, która pretenduje do awansu do pierwszej ligi, z Omilist. Artur, o już sobie przypomniałem, Artur, Artur Balcerzak jest, był akurat w tym dniu postacią numer jeden tego zespołu, pod nieobecność Mirka Degórskiego, który jest najlepszym strzelcem Tekstry.
Artur Balcerzak.
On wziął wszystko w swoje ręce, no i doprowadził, doprowadził, że Tekstra wygrała sześć pięć.
Dużo dzieje się w poznańskiej lidze, ale w play-off w Ekstra lidze, w drugiej, w pierwszej, drugiej też, czy takie same zasady, czy tam troszeczkę inaczej?
Nie, nie. Pierwsza i druga liga gra swoim rytmem, drużyny grają tylko mecz i grają bez żadnych playoffów, jedynie to w Ekstralidze, gdyż poziom mm, drużyn z pierwszej i drugiej nie pozwalał, żeby Ekstraligę uzupełnić o wystarczającą liczbę meczy, żeby mogły grać, bo przykładowo w Ekstralidze, żeby było czternaście zespołów, dlatego Ekstraliga gra tylko jako jedyna playoffy.
Mhm. No ale to zwycięstwo Olandii może być ważne, bo punkty są zaliczane do play-offów i może być bardzo ważne w ostatecznym rozliczeniu. Maciej Kaniasty, Dariusz Kozelan. Do widzenia.